Witam serdecznie i zapraszam na wizję na temat energii i wydarzeń na świecie oraz moje badania energetyczne. No dobrze, więc zaczynamy. Wizje. W obecnym momencie wizje będą obejmować następne miesiące, w tym maj, czyli tą końcówkę, czerwiec, lipiec, sierpień. Najmocniejsze rzeczy będą podkreślone właśnie w tych miesiącach, maj, czerwiec, lipiec. Z tym, że niektóre wydarzenia są aktualne do końca roku, a nawet troszeczkę później. Co jakiś czas nagram aktualizację wizji i odczuć, ponieważ świat jest naprawdę duży i dużo rzeczy potrafi się wydarzyć, również w Polsce, więc co jakiś czas będę się starał przyglądnąć sytuacji i publikować najnowsze informacje, byście mogli przygotować się do przyszłych wydarzeń lub zrozumieć je lepiej. Oczywiście tych, które mają zostać przewidziane i opublikowane, bo są też takie, które powinny zostać nieupubliczniane dla naturalnego rozwoju zdarzeń. O tym mówię na niektórych swoich filmach, dlaczego tak jest. Jest to ważny czas decyzji życiowych wielu świadomych osób. Nowe ścieżki losu, które się właśnie układają. Energia cudów i stworzenia, kreacji. Maj, czerwiec, lipiec. Wybitnie mocne energie solarne. Spływy tych energii, nie tylko promieni słońca, ale też odbitych wibracji od słońca, które płyną na Ziemię z różnych galaktyk, razem z wiedzą i informacjami, będą bardzo mocno budzić ludzi, uderzać częstotliwościami ultrafioletowymi, które nie tylko tak jak księżyc odbija światło słoneczne właśnie z tą większą ilością promieniowania UV, ale w sposób nieszkodliwy ultrafiolet ma swoje możliwości, jeśli chodzi o przemiany wewnętrzne, transformację, mistyczną energię. Dlatego księżyc był wielokrotnie wykorzystywany do rytuału, zwłaszcza jego pełnia i czy też zaćmienie, bo ma wtedy specyficzną, niezwykłą moc. Energia solarna bardziej przyrównana jest do energii życia, a energia księżyca do tej mistycznej, duchowej. No dobrze. Więc czekać nas będzie intensywna praca nad naszymi emocjami. Wiele starych rzeczy, wydarzeń, odczuć, doświadczeń będą miały swój schyłek cierpliwości, będą miały swój punkt kulminacyjny w tym czasie.
Kiedy to nie tylko natura ożywa i pogoda się zmienia, ale też energie, które spływają na Ziemi i oddziałują na nas każdego dnia, będą miały za zadanie doprowadzić nas do momentu, także tego astrologicznego, gdzie będziemy mogli jeszcze bardziej skonfrontować się ze swoim dotychczasowym życiem i doświadczeniami, by zweryfikować na nowo swoją własną osobę, nasz los i to, co dalej zrobić, jakie kroki podjąć. Do tego jest ważne oczyszczenie i zrozumienie, w jakiej jest się sytuacji. Towarzyszyć temu zjawisku będą również wpływy i spływy energii pod postacią częstotliwości od zakresu 5 do 7D. Dlaczego tak to określam? Ponieważ w internecie bardzo dużo się mówi o różnych energiach wymiarów, gęstości i zmian na Ziemi. Owszem, wibracja i świadomość wzrasta. Wchodzimy w zakres częstotliwości 5D. To nie oznacza, że cały świat i my wszyscy w tym jesteśmy, ponieważ ten proces dzieli się na aspekty indywidualne. Niektórzy ludzie dalej swoją świadomością, postrzeganiem są w niższych światach i wymiarach, ale na Ziemię coraz bardziej spływają te wysokie częstotliwości i kiedy one uzbierają swoją odpowiednią gęstość, większa część świata będzie w tych częstotliwościach, a mniejsza będzie pod ich wpływem, a niekoniecznie na poziomie świadomości i swojego rozwoju będą w tym uczestniczyć. Dlatego te rozłamy, te różnice świadomości, różnice światów tak bardzo wychodzą, ponieważ część ludzi, zwłaszcza tych o starszej dacie, jeśli chodzi o życie, prawdopodobnie na swoim poziomie psychiczno-mentalnym wielu z nich zostanie na poziomie tego swojego starego świata, starych energii, informacji i częstotliwości. Jest to też pewien naturalny porządek, dlatego że te osoby będą odchodzić też do swoich światów, do swoich przestrzeni, będąc zanurzonych w tych wibracjach. I wzrost tych częstotliwości oraz przemiany, które za nimi idą, przyspieszają też proces odchodzenia niektórych dusz i osób, które już do tego świata nie pasują. I to nie jest nic negatywnego, to jest naturalny porządek i pewna równowaga. Będziemy również mieć nasilenie zjawisk nadprzyrodzonych, zwłaszcza w zakresie pojawiania się UFO, czyli niezidentyfikowanych obiektów latających, a także kontaktów między ludźmi a innymi cywilizacjami. I zostało mi w wizji podkreślone. Oczywiście ja też jestem bardzo pragmatyczną osobą, jeśli chodzi o takie rzeczy. Weryfikuję to, sprawdzam i mam wiele lat doświadczeń za sobą, również w kontaktach z innymi istotami, światami, podróżami, a nawet elementami spotkań z inną cywilizacją, o czym staram się za dużo nie mówić w internecie, bo jest to moja prywatna, że tak powiem, sprawa i prywatna część mojego życia.
I tylko tak delikatnie podkreślam, że miewałem też jako dziecko i w czasie mojego dorastania takie sytuacje, nie tylko w snach, ale też na jawie. Zdarzało się, że byłem odwiedzany przez istoty z innych wymiarów, które też przedstawiały się jako postacie reprezentujące konkretne cywilizacje bądź będąc z nimi związane. Więc to jest taka podpowiedź dla ludzi, którzy tak bardzo szukają też UFO i tych zjawisk stricte na niebie. Wielu z nas pochodzi z różnych cywilizacji jako dusze, wcielając się na Ziemi. I wielu z nas miewa takie kontakty na poziomie duchowo-uczuciowym czy też eterycznym, ponieważ nie zawsze, a nawet częściej istoty duchowe czy istoty, które byśmy zinterpretowali jako istoty innych ras, innych cywilizacji, kontaktują się z nami nie w sposób tradycyjny, ponieważ my uważamy często, że sposób tradycyjny to jest fizyczna manifestacja, rozmowa, kontakt jak z drugim człowiekiem. Ale jeśli te cywilizacje oraz istoty ogólnie mówiąc duchowe posiadają bardziej zaawansowane metody komunikacji, to dlaczego miałyby używać za każdym razem tych bardziej prymitywnych, które przynależą do naszego świata? Zadajcie sobie sami to pytanie. I dostałem taką informację, że w nadchodzących miesiącach będzie bardziej aktywna cywilizacja i istoty, które pochodzą, i tutaj pojawiła mi się taka nazwa Maori, czyli tutaj jest od Maorysów, ale też Majów i Atlantów. Ten temat, jakby taki trójkąt mocy tych istot cywilizacji, czy też dusz, które się tu będą reinkarnować, będzie nasilony także w kontaktach międzyludzkich, w spływaniu odpowiedniej wiedzy czy technologii, informacji dotyczących naszego życia. Więc osoby medytujące, rozwijające się świadomie bądź pracujące w świecie snów, czyli świadomie śniące, będą mogły zauważyć większe nasilenie się też takich energii, zjawisk i sytuacji w ich przestrzeni dotyczących tego tematu. Dodam tylko takie sprostowanie, że jak byłem dzieckiem, to istoty duchowe z innych wymiarów w świecie snów pojawiały się jako postacie, które były często ludzko podobne, były tylko wyższe i bardziej anielskiej posturze i nawet czasami ze skrzydłami albo z innymi symbolami, przedstawiające się jako świetliste istoty, ale też była taka ich emanacja, czy istoty wysłane z konkretnego miejsca z wiadomością. I często poruszały się z różnymi bardzo ciekawymi pojazdami i statkami, by mi pokazać, zasymbolizować, że świat duchowy też używa różnych metod, technologii i rozwiązań, gdzie my postrzegamy siły przyrody, natury czy duchowych opiekunów jako istoty takie boskie, jako istoty nazwijmy to przebywanie na innym planie ducha, które używają prymitywnych metod komunikacji bądź takich bardzo przynależących do świata subtelnie duchowego, który jest poza fantastyką, który jest poza takimi tematami futurystyczno rozbudowanymi, aczkolwiek okazuje się, że prawda jest nieco inna. Więc czasami o tym wspomnę, ale chcę przede wszystkim przedstawić Wam bardzo konkretne dowody, bardzo konkretne informacje, żebyście mogli sobie sami zweryfikować, skąd ta wiedza płynie i co tu się naprawdę dzieje na tej planecie. Przechodzimy do następnej części, bo będziemy tu mówić też o bardziej ziemskich wydarzeniach. USA i system ekonomiczny, polityka, kolejny upadek. Kawałek światowego systemu finansowego upadnie. I tutaj w następnej części, może troszkę nie po kolei, będzie to przedstawione w formie wizji. Tutaj wizja kolejna. Bardzo, bardzo ważny etap i moment w naszej linii czasowej w Europie, jeśli chodzi o polską relację z Unią, ale i nie tylko Unii Europejskiej z resztą świata. Kluczowy moment w rozpadzie Unii Europejskiej. Przemoc wobec słabszych, przemoc wobec rolników, obostrzenia i zmuszanie państw członkowskich, ale też wywieranie presji na resztę świata do wprowadzania niekorzystnej jeszcze, nie do końca przebadanej i nie wyprodukowywanej w właściwy sposób, tak mi zostało to pokazane, syntetycznego jedzenia w formie mięsa, które jest drukowane i genetycznie hodowane. Zostało mi to przedstawione jako pewne prace i przestrzenie nad technologią, która ma genetycznie w specjalnych warunkach, w takiej biomasie hodować i wytwarzać konkretne kawałki masy, z której drukuje się mięso oraz inne pożywienie. Jest to na etapie, oczywiście w przyszłości posiadanie takich produktów jest czymś korzystnym, tak? Żeby nie zabijać zwierząt i nie robić pewnych takich rzeczy. Na pewnym poziomie świat i tak zmierza w pewnym kierunku. Aczkolwiek ludzkość ma prawo wyboru korzystania z mięsa, korzystania z warzyw, owoców i różnych części natury i nie powinno się wywierać presji i zmuszać, zwłaszcza w celu handlowym, marketingowym i zarobkowym, który będzie podszyty i politycznym, który będzie podszyty oczywiście pod temat ekologii i zdrowego żywienia.
Bo może się okazać, że tego rodzaju produkty przez ich strukturę biologiczną i genetyczną będą bardziej szkodliwe od dzisiaj produkowanego mięsa nawet w Polsce. Więc bardzo ważne jest, żebyśmy też takim duchowym, spirytualnym rzeczom proekologicznym, nie fałszywym nie ulegali, dlatego że każdy z nas dzisiaj ma i tak wybór, bo możemy być wegetarianami, możemy być weganami, możemy dokonać wyboru, nikt nas do niczego nie zmusza. Ale gorzej jest, jeżeli społeczeństwo pozwala na zmuszenie ich do pewnych zachowań sytuacji, ponieważ jest to powolny, zaplanowany tryb programowania, manipulacji i tresowania człowieka, by z czasem wymuszać na nim kolejne etapy, w które on uwierzy, że są dla niego dobre i dzieją się z powodu wyższego dobra dla niego samego. I to jest największym zagrożeniem. Znamy się już lepiej na tym YouTubie, wiemy jak jest, pewne rzeczy pozostawię dla siebie, ale wy i tak macie świadomość. Cieszę się, że mogę dla was nagrywać, tak wam tylko to powiem, delikatnie. Idziemy dalej. No dobrze, kolejnym aspektem, który jest również taki trochę radykalny i budzący brak zaufania, jest to próba utworzenia wspólnego wojska w Unii Europejskiej pod dowództwem rządu francusko-niemieckiego. Oczywiście nie do końca oficjalnie. Tutaj zostawię to, żebyście sobie sami nad tym się zastanowili, ponieważ ja nie specjalizuję się w wiedzy politycznej i takiej stricte międzynarodowej, więc mam też, jakby to powiedzieć, czystszy kanał w postrzeganiu i bez oceny dodatkowej jakichś takich oczekiwań robienia badań, bo to jest bardzo ważne i swoich wizji. Przedstawiony jest tu trójkąt jako triady i mocno współpraca z Chinami Unii Europejskiej. Może to być pomiędzy słowami i w sposób, który nie jest bezpośrednio pokazywany. Kolejna wizja. Konflikt Izrael-Palestyna. Konflikt, który został wytworzony świadomie przez grupę ludzi spotykających się przy zamkniętych drzwiach przy dużym stole do gry w pokera i kości. I tutaj jest podkreślone, że energie oddziaływania ludzi i próba zażegnania konfliktu przez inne kraje ta sytuacja dąży do rozładowania napięcia i tego, że pewne rzeczy zostały specjalnie zainicjowane, ponieważ inne kraje chcą skorzystać na sytuacji i konflikcie na tym terenie.
Chodzi o źródła energii, między innymi, i sieci wpływów. Kolejna wizja, jeżeli chodzi o konflikt Rosji i Ukrainy i wojnę. Jest szansa zawieszenia broni, polityczne obrady i negocjacje. Taki moment przełomowy, w którym dojdzie do czasowego zawieszenia broni, w którym będzie wojna, ale na poziomie politycznym, debat, negocjacji, próby znalezienia rozwiązania bez dodatkowych ofiar śmiertelnych i tej całej przykrej destrukcji. I tutaj mamy kolejną ciekawą wizję. Przyszłość Polski. Polska jako naród wyzwolony, pionier wolności, jako pierwszy przewodzi, że tak powiem, w takim oddziaływaniu w obronie niepodległości, wolności słowa, wolności decyzji. Polska w najbliższym czasie, może to być lata, mogą to być też miesiące, skoro to jest zaznaczone w wizjach, odegra ważną rolę w sprzeciwianiu się w Unii Europejskiej co do zasad ograniczania wolności. I tutaj jest pokazane, że Polska w którymś kluczowym momencie, nie zgadzając się na pewne rzeczy, otwarcie o tym mówiąc na arenie międzynarodowej, przewróci klocek domina. Ten klocek domina spowoduje całą machinę wydarzeń, która też pomiędzy innymi decyzjami innych członków Unii, państw członkowskich i decyzji politycznych przyczyni się również do rozpadu i obdarcia Unii Europejskiej z pewnych iluzji, projekcji, manipulacji, by reszta świata mogła bardziej świadomie zobaczyć prawdziwe interesy tych różnych instytucji zaangażowanych w ten proces. Domino się posypie od jednej kostki. Wyszło szydło z worka. Takie jest określenie, taka informacja, która do mnie przyszła, czyli zdementowanie pewnych rzeczy, odkrycie pewnych warstw, sytuacji, może też jakieś badania naukowe, medyczne, które potwierdzą negatywne skutki i prób wprowadzenia takich różnych elementów żywności, czy też innych mechanizmów, które będą szkodliwe dla życia i zdrowia człowieka. I tutaj bardzo wymowna i mocna wizja kolejna. Wizja wieży, która upada, która jest powiązana z takim dużym budynkiem biznesowym, jak biznesowe centrum międzynarodowe. Jest pokazane, jak ten budynek, jego warstwy różne odpadają. Zostaje tylko elementy fundamentu i niektóre może piętra, a reszta rzeczy, może nie wszystkich, tak, ale kolejne fragmenty projekcji, iluzji, manipulacji i to jest związane z systemem Matrixa, systemem gospodarczym na świecie międzynarodowym. Macierz systemu gospodarczo-finansowego się rozpada, opartego na pewnych manipulacjach i iluzorycznych fragmentach rzeczywistości, nieetycznych postawach obrotu pieniędzmi i próbą zniewolenia ludzkości. Jest to związane z bankami centralnymi i ogólnie bankami na terenie USA i Chin oraz Francji. Jest to związane z upadkiem starego porządku. Konflikty zbrojne, które odgrywają albo odkrywają też mechanizmy międzynarodowej manipulacji. Czyli jak widać, pewne konflikty, które dzieją się w Europie i na świecie, zwłaszcza te zbrojne, są sztucznie też generowane i sztucznie na nie się wpływa, by niektóre mocarstwa na tym bardzo mocno skorzystały, osłabiając innych potencjalnych wrogów czy potencjalne zagrożenie, tworząc sobie kolejne, próbując tworzyć kolejne aspekty monopolu na świecie i pewnej kapitalizacji, ale proszę pamiętać o tym, że Stwórca, źródło, istoty boskie, one nam tu pomagają. Nawet inne cywilizacje, które wspierają naszą planetę. Coraz więcej ludzi świadomych się budzi i znajdujemy jednak rozwiązania i możliwości, bo przecież coraz więcej ludzi mówi o tym, o czym ja też mówię, co ja też czuję i co widzę. To znaczy, że pewne rzeczy są widoczne, a kiedy są widoczne, można je bardziej zmienić, mamy na nie wpływ, tak? I to nie jest tak, że cały system od razu poleci z zgliszcza, ale są kolejne aspekty bardzo ważne, fundamentalne, które zobaczy cały świat, a które runą, które odpadną, które się stoczą jak skały albo fragmenty urwiska do wody. I tutaj kolejny fragment. USA i świat jakby dowie się o tym, że coś dużego się wydarzy. To głównie jest w zakresie Stanów Zjednoczonych. Coś naprawdę w tych miesiącach dużego wydarzy się na świecie. I jest to w dużej mierze związane z prezydentem USA, nagłym upadkiem jakichś elementów rządu, bądź właśnie tej postaci i pewnego schematu biznesowego, który będzie częściowo dążył bądź prowokował konflikt zbrojny z Chinami. Tutaj to może być bardziej wojna ekonomiczna, która już trwa od jakiegoś czasu.
I że między USA a Chinami w tym nowym etapie ludzkości, nowym pozytywnym, mówię, porządku, który naturalnie się kształtuje, jest bez manipulacji. Nie mówię o tym globalnej próbie czyszczenia wielu rzeczy. W tym momencie widać w wizji, że jest cienka granica między USA a Chinami. Granica, która powstrzymuje jakiegoś konfliktu i jakiejś dużej rewolucji w polityce i rozmowach międzynarodowych w tym właśnie zakresie. Chodzi tutaj też o łapczywość firm i instytucji znajdujących się w USA, które na masową skalę przekazują ludziom sztuczne obietnice, to jest związane też z bankami, wobec społeczeństwa. I to jest głównie dotyczy USA teraz. Jest związane z rozdawnictwem pieniędzy, których się nie posiada. Czyli jakby poszerzaniu kredytu, zwiększaniu inflacji i to może być też powodem później do różnych konfliktów międzynarodowych, a tutaj osoby, które mają wiedzę, zastanowią się dlaczego. Dziękuję serdecznie. To wszystko na dzisiaj. W nadchodzącym czasie postaram się przygotować następne konkretne rzeczy. Może tym razem bardziej o naszym cudownym kraju Polsce. No i zobaczymy. Podzielę sobie to na sfery. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Pozdrawiam serdecznie, Artur Sierocki i do usłyszenia lub zobaczenia.